Wiesiek pracował na stacji benzynowej. Każdego dnia spotykał w swojej pracy wielu ludzi. Charakterystyczne dla Wieśka było to, że był pracownikiem bardzo lubianym, zawsze życzliwym, uczynnym, miłym dla współpracowników i klientów. Któregoś dnia natrafił na bardzo wymagającego klienta, który ze wszystkim był na nie. Ciągle tylko narzekał i narzekał. Nawet na słowa „życzę panu miłego dnia” odpowiedział: a co może mnie miłego spotkać? Wiesiek mu odpowiedział tak bardzo spontanicznie: nigdy nie wiemy, co Pan Bóg nam przygotował. Marudę zamurowało. Skrzywił twarz i wrzasnął na Wieśka: co pan gada, Boga nie ma. A Wiesiek mu na to: jest, bo gdyby go nie było, już dawno by mnie tu nie było. I to właśnie była recepta Wieśka na życzliwość i bycie dobrym. Bo Wiesiek w swoim życiu był już na skraju życia. Był alkoholikiem, który prawie zapił się na śmierć. Gdy leżał pijany, praktycznie nieprzytomny, zdany tylko na siebie, znalazł go ksiądz, który zawiadomił służby i zaopiekował się nim. Pomógł mu wyjść na prostą i zrozumieć, że alkohol nie jest rozwiązaniem w jego stanie. Mało tego, w trakcie, gdy był już na leczeniu alkoholowym, na łożu śmierci była jego matka, która wyznała mu, że przez wiele lat modliła się, aby zobaczyć swojego syna trzeźwego i doczekała tego czasu. To doświadczenie sprawiło, że Wiesiek czuł, że dzięki modlitwie matki i Bożemu prowadzeniu spotkał na swojej drodze też kapłana, który nie przeszedł obojętnie obok jego losu. Po prostu wiedział, że Bóg daje mu szansę. A to, że może normalnie i uczciwie pracować, sprawiło, że doceniał nawet najdrobniejsze rzeczy i nie martwił się nawet największymi marudami, ale odważnie mówił, jakie dobro go spotkało.